Jest szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze Skrótowo. Zapraszam. Prezydent Andrzej Duda wyznaczył termin wyborów do Europarlamentu na niedzielę dziewiątego czerwca. Pełniący obowiązki Komendanta Głównego Policji inspektor Marek Boroń odwołał komisarz Judytę Prokopowicz ze stanowiska zastępcy Komendanta Stołecznego Policji. Pani komisarz jest oskarżana o działania wymierzone w środowiska byłej opozycji. Agnieszka Romaszewska-Gazy została zwolniona z Biełsatu po siedemnastu latach pracy. Na przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski został wybrany metropolita gdański arcybiskup Tadeusz Wojda. Duchowny współpracował ze świętym Janem Pawłem drugim, świętej pamięci Benedyktem szesnastym i aktualnym papieżem Franciszkiem. Teraz bardzo ważna informacja odnośnie projektu. Z przykrością muszę poinformować o tym, że sobotnie serie pokażą się jutro, a niedzielne dopiero w poniedziałek. Serie Transport i S C P stoją pod znakiem zapytania. Na koniec jeszcze trochę historii. czternastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Skrótowo obchodziło swoje trzy lata. Dokładnie czternastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ukazało się pierwsze Skrótowo. Mimo wielu, nieraz długich przerw, jest jedną z flagowych serii P A P M Channel. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę.